Pascha Chrystusa oświeca tajemnicę życia i pozwala nam patrzeć na nie z nadzieją. Nie zawsze jest to łatwe czy też oczywiste. Wiele ludzkich losów na całym świecie jawi się jako trudne, naznaczone cierpieniem, pełne problemów i przeszkód, jakie trzeba pokonać. A jednak człowiek otrzymuje życie jako dar, nie prosi o nie, nie wybiera go, doświadcza go w jego tajemnicy od pierwszego do ostatniego dnia. Życie ma swoją niezwykłą specyfikę, jest nam podarowane, nie możemy go sami sobie dać, ale należy je nieustannie pielęgnować. Potrzebna jest troska, która by je podtrzymywała, dynamizowała, chroniła i odradzała. Można powiedzieć, że pytanie o życie jest jedną z najgłębszych kwestii ludzkiego serca. Zaistnieliśmy, nie czyniąc nic, aby o tym zdecydować. Z tego oczywistego faktu wynikają pytania wszystkich czasów. Kim jesteśmy? Skąd pochodzimy? Dokąd zmierzamy? Jaki jest ostateczny sens całej tej podróży? Życie domaga się bowiem sensu, kierunku, nadziei, a nadzieja działa jak głęboki impuls, który pozwala nam iść mimo trudności. Pokładać nadzieję w życiu oznacza zakosztować celu, wierzyć w to, czego jeszcze nie widzimy i nie dotykamy, zaufać i powierzyć się miłości Ojca, który nas stworzył, ponieważ zapragnął nas z miłości i chce, abyśmy byli szczęśliwi. Najmilsi, na świecie panuje rozpowszechniona choroba braku zaufania do życia. Istnieje niebezpieczeństwo, że życie nie będzie już darowaną możliwością, lecz niewiadomą, niemal zagrożeniem, przed którym należy się chronić, aby nie doznać rozczarowania. Wyzwaniem jest dziś odwaga życia i rodzenia życia, świadczenia, że Bóg jest miłującym życie. Pozostaje na zawsze wierny swojemu planowi miłości i życia. Niestrudzenie wspiera ludzkość, nawet gdy ta, idąc śladami Kaina, poddaje się ślepemu instynktowi przemocy w wojnach, dyskryminacjach, rasizmach i różnorodnych formach zniewolenia. Rodzić oznacza zatem ufać Bogu życia i promować życie ludzkie we wszystkich jego przejawach, przede wszystkim w cudownej przygodzie macierzyństwa i ojcostwa. Siostry i bracia, zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest siłą, która nas wspiera w tym wyzwaniu, nawet tam, gdzie ciemność zła przysłania serce i umysł. Kiedy życie wydaje się wygasłe, zablokowane, oto zmartwychwstały Pan przechodzi ponownie, aż do końca czasów i podąża z nami i dla nas. On jest naszą nadzieją. Papież powiedział do Polaków: niech w waszych rodzinach nie zabraknie odwagi do podejmowania decyzji o macierzyństwie i ojcostwie. Nie lękajcie się przyjmować i bronić każdego poczętego dziecka. Głoście i służcie Ewangelii życia.